Cześć, z tej strony Miko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku, <laughs> sorry, dzisiaj odcinku pokażę wam moją szafkę w Brawl Stars, tak, a widzicie, jak na samym starcie kupiłem za 1000 błyskotek nowego skina Kos Edgar, którego, jak mówiłem wam w poprzednim odcinku, chciałbym, ponieważ nie mam żadnego skina, a po drugie jest to mój ulubiony zadymiarz, więc sobie go właśnie teraz ustawimy w sumie tutaj na głównym, bo jak sami widzicie, dalej mam tą Willow, ale spokojnie grałem w Brawl Stars, bo widzicie, że już mam 29 068 pucharków. Jeszcze przed startem chciałbym bardzo pozdrowić gracza z nickiem Koksowy. Chciałbym bardzo podziękować Wam, że udało nam się wbić 1000 subskrypcji. Wow! Wbiliśmy 1000 subskrypcji, wbijamy 2000 subskrypcji, tak już w wakacje. Wbijamy pod tym odcinkiem 15 łapeczek w górę. Dziękuję Wam, że 18 łapeczek w górę pod ostatnim odcinkiem, bo jednak nie było prawie 2 tygodnie odcinków takich długich, ale jednak był i aż 18 lajków, więc mam nadzieję, że pod tym odcinkiem wbijemy tak już 25, może 20, może 30, nie wiadomo, ale jak sami widzicie, na razie zostało mi 3930 błyskotek, także przechodzimy do mojej szafki. W tej szafce, czyli w tym moim całym koncie, pokażę Wam wszystkie skiny, wszystkie spraye, wszystkie odznaki oraz jeszcze pokażę Wam wszystkie ikony gracza. Ok, przechodzimy do pierwszych zadymiarzy, czyli do Shelly. Do Shelki mam właśnie tyle, czyli dwa skiny. Ok. Te odznaki to sobie wam potem pokażę, jak ile mam. Do Nity nie mam żadnego skina. Nie mam. Ale do Colta mam aż trzy, także bardzo fajnie. To jest właśnie mój też jeden z ulubionych zadymiarzy, ale moim ulubionym zadymiarzem jest Edgar. Do Bulla mam też trzy skiny, ale za niedługo pewnie będę miał może już nawet z pięć, bo planuję kupić z monet klubowych. Tutaj mam jednego za darmo z Broka. Do El Primo mam niestety 0, ale jak już bym miał kogoś kupić, to już bym chyba kupił tego srebrnego, tak najbardziej bym go kupił. Do Barleya mam aż 3, ale planuję kupić wszystkie, ponieważ kiedyś był mój to challenge, żeby kupić wszystkie skiny. Do Poco mam jednego skina, ale mam tego za karnet zadymiarski z sezonu trzeciego. Jeżeli chodzi o Rose, to do Rosy też mam z sezonu bodajże 10. Pamiętam, że to naprawdę fajny skin. Bardzo dobrze go pamiętam. Teraz Jessie w Jessie mam właśnie tylko tego skina, ale w sumie jakbym miał jeszcze kupić, to bym kupił tego letniego za 2750 błyskotek. Jeżeli chodzi o Dynamike'a, to u Dynamike'a mam boy hotelowy Mike z sezonu czwartego z karnetu zadymiarskiego oraz klasyczny Dynamike, którym oczywiście odebraliśmy go na święta.
Bożego Narodzenia. Jak sami widzicie, Dynamike ma dużo skinów, także na pewno jakiegoś jeszcze kupię. Może tego pleśniowego, ale to się okaże. Okej, teraz jesteśmy u Tika. Tik ma tyle skinów, niestety nie mam żadnego skina. Ośmiobitowiec też niestety nie mam. Do Rico mam jednego skina, więc i tak jest dobrze z sezonu. To jest sezon, tak, to jest sezon 11. Do Daryla mam aż 4 skiny, więc naprawdę powiem wam, że tych skinów jednak mam dużo. Dwa za darmo były. Jeden był z chińskiego Nowego Roku, a ten ostatni był z sezonu 5, czyli za sezonu Lawsa. Pełny niestety nie mam żadnego skina. Do Karla mam aż też również 3. Dwa z karnetu, jeden po prostu kupiłem na pamiątkę. Do Jackie niestety nie mam żadnego. Do Gaza również nie mam żadnego, ale on nie ma w ogóle praktycznie skinów. Do Bo mam jednego, którego kupiłem już ponad lub prawie 2 lata temu. Z okazji tam po prostu. Do Emz mam za 500 star pointsów, niestety już nie ma star pointsów, szkoda. Do Stu mam właśnie tylko tego skina, także tych skinów mam nawet trochę. Do Piper mam takiego skina, do Pamki niestety nie mam żadnego skina, do Franka mam że 0 skinów. Do Bibi mam jednego skina, którego wygrałem w wyzwaniu, pamiętam to. Naprawdę pamiętam, jak to było fajne, fajne to było wyzwanie za skina. Chyba to było pierwsze wyzwanie ze skinem, bo potem, przed tym chyba było wyzwanie o Grifa, więc pamiętam to. Niestety, chyba to, nie, tego chyba nie przeszłem. Albo nawet nie wiem, czy w to grałem, te wyzwanie. Do Nani nie mam żadnego skina, do Edgara to jest mój pierwszy skin, ale planuję kupić w sumie wszystkie skiny, bo mi się wszystkie podobają. Bo to jednak Edgar jest, on ma fajne skiny. Do Grifa żadnego. Do Groma również żadnego, do Bonnie też żadnego, do Mortisa mam tylko jednego, ale to jest w sumie za darmo skin, którego każdy dostaje od razu, jak zdobywa Mortisa, błękitną tarę mam u Tary, u Gina mam pirackiego, do Maxa mam 0 skinów, niestety, do Pana P również 0, do Kiełka również 0, do Byrona również 0, do Squeaka również 0, do Greya również niestety 0, ale planuję kupić. Do Willow mam, bo w ostatnim odcinku jak oglądaliście to kupiłem. Do Spike'a mam zamaskowanego Spike'a. Super. Do Crowa niestety nie mam żadnego, bo praktycznie jego każdy skin jest drogi. Jedynie dwa skiny są tak jakby tanie. Do Leona mam halloweenowego Leona, bo bardzo mi się podobał. Więc naprawdę fajnie. Do Sandy mam 0 niestety skinów. Do Amberki chyba też mam 0, tak jest. Do Meg mam również 0. Do Chestera mam 0, ale planuję kupić go za 1000 błyskotek. Do Geria mam jednego skina za sezon pierwszy sezonu karnetu zadymiarskiego. Do Serge'a niestety nie mam skina ze sezonu karnetu zadymiarskiego.
Coletę mam z karnetu zadymiarskiego, od Lu też mam jednego z karnetu zadymiarskiego, od Rafsa również mam z karnetu, od Ber również mam z karnetu, od Baza również mam z karnetu, Asha też jest z karnetu zadymiarskiego, także tych skinów mam bardzo dużo. Lola też, Kieł też, Ivy chyba też, Janet też, ale Otis na pewno już nie ma, ponieważ pamiętam, że wtedy kupiłem karnet, ale nie skończyłem go i tak było potem. Do Sama chyba też nie mam, tak jest. Do Bustera też nie mam, a do Mandy też nie mam. Ja teraz na pewno mało co kupiłem karnetu, ale do Maisie będę miał. Ale mam już tego skina za 1000 błyskotek. Także wygląda to następująco. Jeżeli chodzi o tutaj poziom jeszcze mocy, to tak wygląda to następująco. Tak to wygląda. Bardzo dużo poziomów mocy powyżej 10. Jakbym chciał, to już bym miał może bardzo dużo powyżej 11. Tak to wygląda. Jeżeli odblokujemy sobie za niedługo postać najnowszą, która niedługo się pojawi, mam nadzieję, albo LT, albo ta nowa epicka, to będziemy mieli po raz kolejny na siódmej mocy, także bardzo fajnie. Okej, a teraz Wam pokażę w katalogu te skiny. Ogólnie, no skiny już Wam pokazałem, ale powiem, że rzadkich mam 11, bardzo rzadkich 18, epickich mam 17, a legendarnych mam jednego. To i tak jest dużo jak na pewno jak na legendarne. Ok, przejdźmy do odznak. Zwykłe odznaki, mam ich 91 na 195, także ich mam naprawdę dużo. Jeżeli chodzi o rzadkie odznaki, mam ich 44 na 130. Co ciekawe, mam więcej epickich odznak niż rzadkich, bo ich jest aż 51 na 100, 195, ale legendarnych to mam prawie wszystkich, kurczę no. Kurczę no. Prawie bym miał wszystkich, no. A tutaj jeszcze wam pokażę, jakie mam. Możecie, o, tutaj mam, o, na przykład takiego, no ten, o, ten jest fajny. Do rzadkich mam takie, o właśnie, patrzcie. No i do jeszcze zwykłych wam pokażę, takie są. Tak, tak wygląda to. Jeszcze ikony gracza, mam ich 103 na 227. No jakbym troszeczkę więcej grał, to może bym miał ich ze 120 albo 130. Ale na pewno kupię dużo tych odznak. O, mam na przykład taką, przez to, że kupiłem skina. O, no i przejdźmy do spray. Spray mam 23 na 124. Mam takie spraye, będę jał powoli. O, to jest fajny spray, kurczę. Kupił. O, <gasps> jaki fajny spray. Albo ten. Ej, to jest naprawdę spray. Niektóre spraye są takie kozackie. Nie no, to są każde. O, fajne. Nie no, fajne. Nie no, nie, na pewno będę kupywał te spraye.
Bo naprawdę one są piękne, te spraye, więc naprawdę wyglądają one bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o srebrne skin, to mam 0 na 64. Na złotych też mam 0, bo niestety nie kupuję, bo na razie chcę ulepszyć. Ale na pewno w przyszłości będziemy kupywać każde skiny srebrne. Także subskrybujcie mój kanał, subskrybujcie z dzwonkiem, wbijamy 2000 subskrypcji. Na początku wbijamy 1100 subskrypcji. No i żeby się wszystko udało, żeby się po prostu wszystko pospełniało. Tu już prawie mam 2,5 tysiąca. Jeszcze Wam tu pokażę na koniec, jak to moje tu wygląda. Także wszystko wygląda naprawdę świetnie. Okej. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Dziękuję Wam bardzo, że dotrwałeś do samego końca. Kolejny odcinek z Brawl Starsa pojawi się już w weekend z oceniania kont widzów Brawl Stars. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w następnym odcinku i powtarzam jeszcze raz. Dziękuję Wam za 1000 subskrypcji. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!